Ksiądz Łukasz, Księża Dzieciom. Tomasz i wahadłowy zegar. Tomasz był grzecznym dzieckiem, nie miał braci ani sióstr, tylko tatusia i mamusię, którzy bardzo go kochali. W to Tomasz nie wątpił, ale było coś, co go martwiło. Jego rodzice stale pracowali. Niewiarygodne wręcz, ile znajdowali rzeczy do zrobienia. Gdy Tomasz się nudził, oglądając filmy rysunkowe, biegał do mamusi i pytał: Mamusiu, przyjdziesz pobawić się ze mną? Matka niezmiennie odpowiadała: Nie mam czasu, skarbie, mam coś do zrobienia. Wówczas Tomasz szedł do tatusia. Tatusiu, chodź pobawić się ze mną. Nie mam czasu, kochanie, muszę popracować. I tak było zawsze. Mamusiu, zróbmy razem karaoke. Nie mam czasu, Tomaszu, muszę wyczyścić buty. Tatusiu, ułóżmy razem puzzle. Nie mam czasu, Tomaszu, muszę wynieść śmieci. Mamusiu, chodźmy kupić lody. Nie mam czasu, mój malutki, muszę uporządkować twój pokój. Tatusiu, przejedziemy się rowerem? Nie mam czasu, synku. Muszę oczyścić ogród z chwastów. Nie mam czasu, nie mam czasu, burczał Tomasz. Kopnął wymyśloną piłkę, ale chciał, aby istniała ona naprawdę i była jego straszliwym kopniakiem, które uderzy prosto w lustro w pokoju. To są najpiękniejsze lata, w których możecie cieszyć się moim towarzystwem. Szybko zestarzejecie się i umrzecie i wówczas? Tomasz zawsze prowadził rozmowy sam z sobą. W ten sposób nie odkryjecie nigdy szczególnych umiejętności waszego syna. Szczególne umiejętności? Jakie na przykład? No na przykład teraz akurat żadna nie przychodziła mu na myśl. Przede wszystkim potrafił robić wszystko to, co ludzie nazywają działalnością nieproduktywną. Umiał gwizdać bardzo głośno, mając dwa palce w ustach, umiał stać na rękach, umiał stroić straszliwe miny, umiał jeździć na rowerze, nie trzymając kierownicy, umiał rozmaite sztuczki z korkami i monetami. Umiał. Jednym słowem umiał mnóstwo rzeczy, o których rodzice nie mieli najmniejszego pojęcia i nigdy nie będą mieli. Udał się do swego pokoju i wziął książkę pod tytułem Czarownica w szafie, którą podarowała mu ciocia Laura na urodziny. Książka miała straszyć, ale była tylko zabawna. Czarownica, pomyślał Tomasz, byłaby potrzebna czarownica.
Wyszłaby teraz z szafy w czarnym kapeluszu o paznokciach długich na dwanaście centymetrów, złym uśmiechu. Spojrzeliby sobie w oczy. Słyszałam wezwanie twojego magicznego fluidu, powiedziałaby czarownica. Wiem, kim jesteś w rzeczywistości. Jesteś królem burz szukającym świętego Grala. Choć twoja moc jeszcze się nie objawiła, rozkazuj, a ja ciebie usłucham. Tomasz uśmiechnąłby się, pochylając do prośby. Chcę, by mamusia i tatuś zostali ukarani, gdyż nigdy nie mają dla mnie czasu, rozkazałby. Niech się tak stanie, mój panie. Czarownica wypowiedziałaby tajemnicze słowa, wykonałaby dziwne znaki przed zniknięciem w matwaninie tańczących świateł, kruków o czarnych skrzydłach i szyderczych pająków. Starał się odrzucić widok wyobrażenia szyderczych pająków, gdyż się ich bardzo bał. W tym momencie mama zawołała go na kolację. W czasie kolacji wszystko przebiegało normalnie. Niestety. Mamusiu, obejrzymy razem telewizję? Nie mam czasu, muszę zmyć po kolacji, a potem prasować, odpowiedziała mama. Tatusiu, zagramy w bitwę morską? Nie mam czasu, muszę przed pójściem spać naprawić kran w łazience, powiedział tatuś. Tomasz spojrzał na pierogi, które miał na talerzu i zaczął przedrzeźniać. Nie mam czasu, nie mam czasu. Jeśli tak dalej pójdzie, doprowadzicie mnie do ciężkiej choroby. Gdyby tu była czarownica abracadabra. Nagle dało się słyszeć psst, tak jak w momencie przedziurawienia balonu. Tatuś zaczął maleć w mgnieniu oka i stał się zupełnie maleńki. Przypominał Liliputa. Jego ubranie nie, nie zmniejszyło się razem z nim i dlatego swetr i spodnie wydawały się należeć do olbrzyma. Na miłość boską, Jerzy, zakrzyknęła mama. Co się stało? Wydaje się nieco dziwny. Zmniejszyłeś się o połowę. Zawołajmy lekarza. Już miała podnieść słuchawkę, gdy usłyszała psst i zmniejszyła się również o połowę. Teraz stopiła się w sukni, która opadła ze wszystkich stron. Tomasz śmiał się. Teraz mam naprawdę tatuśka i mamuśkę. Był od nich większy. Ale jak to możliwe, powiedzieli razem mamusia i tatuś. Jak jutro pójdę do biura, martwił się tato.
Mogę ci pożyczyć moje rzeczy, zaproponował Tomasz. Potem ciągnął dalej. Mówiłem wam, że ciągle pracując rozchorujecie się. Nie mów głupstw, powiedział tatuś. Spójrz teraz. Naprawię kran i nic się nie stanie. Wziął młotek i klucz, wszedł na krzesło, gdyż nie mógł inaczej dostać się do kranu i gdy tylko go dotknął, psss, zmniejszył się jeszcze bardziej. O my biedni, zawołała matka. Oboje byli naprawdę przerażeni. Nie bój się, kochana, znajdziemy jakieś rozwiązanie. Tomaszu, połóż się spać. Tomasz zastanawiał się, czy musi posłuchać tatusia, który sięgał mu do kolan, ale jednak tak zrobił, gdyż zaczynał być zaniepokojony. To wasza wina, burczał wychodząc z pokoju. Ciągle tylko twierdzicie, nie mam czasu, nie mam czasu. Na nocnym stoliku miał jeszcze książkę o czarownicy w szafie. Wziął ją do ręki. Czarownica z okładki mrugnęła do niego. Ty coś o tym wiesz? Spytał zdziwiony Tomasz, gdyż nie odczuwał strachu. Być może, zaśmiała się czarownica. A więc błagam cię, pozwól mi wydostać się z tego pasztetu, powiedział Tomasz, który zaczął już wyobrażać sobie ciemną przyszłość sieroty, sprzedanego jako niewolnika właścicielowi kopalni w puszczy nad Amazonką. Hmm, zawołała czarownica na okładce książki. Jedyną drogą wyjścia będzie kupno trochę czasu dla twych rodziców. Ale gdzie kupuje się czas? Tego nie wiem. Zapytaj o to czarodzieja wahadłowego zegara. Tomasz wstał, wziął małą plastikową skarbonkę ze swymi oszczędnościami i pobiegł do salonu, gdzie stał stary wahadłowy zegar dziadka. Delikatnie zapukał. Czego chcesz? Zapytał głęboki głos wychodzący z tarczy zegara. Tomasz tłumaczył czarodziejowi, co się wydarzyło i otworzył małą skarbonkę, by pokazać, że miał zamiar kupić czas. Zegar słuchał, nie przestając tykać. Gdy Tomasz skończył mówić, zapanowała cisza. Potem głos zegara powiedział: Zachowaj swoje pieniążki. Czasu się nie kupuje, czas się darowuje. A ponieważ Tomaszowi wydawało się, że nie zrozumiał, głos dodał: Od jutra rana pomagaj twoim rodzicom. Rób wszystko, co chłopiec w twoim wieku może zrobić. Utrzymuj porządek w twoim pokoju i w zabawkach, zamiast wszędzie je rozrzucać. Nakryj do stołu, uporządkuj ogródek, wynieś śmieci. Wówczas zobaczysz, że twoi rodzice będą mieli więcej czasu dla ciebie i dla siebie, co nigdy nie szkodzi.
Czas, który im podarujesz, pomagając im, oddadzą ci, nie wyniszczając siebie. Zegar umilkł. Tomasz zaczekał jeszcze chwilę, potem powoli wrócił do łóżka. Przed zaśnięciem nastawił sobie budzik na godzinę szóstą. Następnego ranka mamusia i tatuś znaleźli przygotowany stół do śniadania, meble odkurzone, butelkę mleka na stole, gazetę na miejscu tatusia i naturalnie Tomasz był ubrany do wyjścia do szkoły z uporządkowanym plecakiem. I w tym momencie mamusia i tatuś odzyskali normalne wymiary. Wszyscy troje uściskali się. Dziwna awantura szybko poszła w zapomnienie. Ale dla pewności mamusia i tatuś od tego wieczoru unikali mówienia nie mam czasu. Drodzy rodzice, kochane dzieci, jedna z tajemnic szczęśliwej rodziny polega na umiejętności darowania sobie czasu przez jej członków. Jest to obowiązek, który dotyczy wszystkich. Tymczasem często wymaga się czasu i uwagi od innych. Prawdziwość miłość jest zawsze wzajemna. Polega na dawaniu i otrzymywaniu. Tomasz, o którym słyszeliśmy w dzisiejszej bajce, pragnie bliskości swych rodziców. Wyczuwa, że życie w rodzinie oznacza wspólne wzrastanie i że nie jest słuszne, by rodzice jedynie się wyczerpywali. Pod koniec tego opowiadania Tomasz rozumie, że również i on jest w jakiś sposób odpowiedzialny za szczęście rodzinne i za czas darowany. Jest jedną z cegiełek tego szczęścia.